Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Żółwson Games. A oto wracamy do klasycznej gry, jaką jest Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna. Tak jak wam mówiłem, widzimy się w nowym roku. Niestety z delikatnym opóźnieniem i wszelkiego rodzaju poślizgami, ale jesteśmy wszyscy razem i myślę, że wszyscy się cieszą. W szczególności ja, że mogę wreszcie usiąść na spokojnie i nagrać coś dla was i pokazać swoją twórczość i co tutaj pokazuję. Dobrze, ogólnie ja się nie będę tłumaczył, co tam się działo u mnie, ale no nie ukrywam, że życie jest trudne i są w życiu sytuacje, które no dużo uczą w życiu i tak naprawdę no raz jest, życie jest tak zwaną wielką sinusoidą, że raz idzie wszystko dobrze, a raz później wszystko spada i idzie w dół. No tak, <clears throat> takim skrótowym wstępem, co się działo u mnie, bez wszelkich tłumaczeń. Wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie, bo nie ukrywam, takie tłumaczenie się to, nie wiem, nikt tu nie ma 5 lat, żeby się tłumaczyć z tego, dlaczego go nie było. No tak jak mówię, miałem delikatny poślizg, różne obowiązki mi doszły, parę przykrych prywatnych spraw się stało, no ale no cóż, nie wnikajmy. Życie jest piękne i żyjemy dalej. Dobra, drodzy Państwo, tak więc jak pamiętamy, zakończyliśmy kampanię główną tej wspaniałej gry. Tak więc czas na chyba dodatkowe misje z kampanii Perły. I zaczniemy chyba po kolei od Szczurka, tak? No, tak jak w każdej tej misji wszystko mam, że wszystko przeszedłem, tak? Ale no, będziemy robić wszystko po kolei, bez żadnego ucinania, ścinania, ukrywania, że coś nie wyszło. Ja wychodzę z założenia, że trzeba pokazywać swoje umiejętności takie, jakie są, a nie, że tylko człowiek wygrywa i wygrywa, więc jakby sami się przekonaliście w przedostatnim odcinku głównego szlaku, że może coś czasem nie wyjść i jest klęska. No dobrze, bez zbędnej zwłoki, bez przedłużania i zbędnego pitolenia przechodzimy do pierwszej misji.
Częstokroć pomijanym aspektem Wielkiej Wojny był doprawdy heroiczny wysiłek pewnego młodego kapitana straży. W najbardziej dramatycznym momencie konfliktu tenże obiecujący młodzieniec został wysłany w głąb terytorium wroga z dwoma zadaniami. Pierwszym z nich było wprowadzenie zamieszania w szeregach przeciwnika, co miało pozwolić armii króla na złapanie oddechu w szczególnie trudnym położeniu. Drugim, znacznie bardziej brawurowym celem wyprawy było odbicie legendarnej Perły Północy, czyli bratanicy Ser Długoręki pojmanej przez napierającą hordę szczura.
Choć miejsce jej pobytu nie było znane, wierzono, że dziewczyna wciąż żyje. Co zaś tyczy się mnie samego, jako sierżant z kilkuletnim doświadczeniem zgłosiłem się na ochotnika, by towarzyszyć młodemu kapitanowi w jego podróży. Postaram się jak najwierniej opisać to, co nam się przytrafiło w trakcie owej misji. Znajdowaliśmy się pod ciężkim oblężeniem. Sytuacja wyglądała rozpaczliwie, ale wiedzieliśmy, że nadciąga odsiecz, z pomocą której mieliśmy szansę zmiażdżyć niezdyscyplinowane zastępy szczura. Wystarczyło zatrzymać ich w dolinie jeszcze jakiś czas. Aby tego dokonać, należało zająć stary fort w górnej części regionu. Właśnie tego dnia otrzymaliśmy z kapitanem pierwszy rozkaz. Mieliśmy przedrzeć się za linię wroga i dotrzeć do wspomnianej twierdzy.
No dobrze, ja tu nic nie będę czytał, <clears throat> bo już wszystko zostało przedstawione przez tego sympatycznego pana. Czy wchodzić w podpowiedzi? Niby mogę, ale to wiecie, tutaj samouczek, coś tam. Podpowiedzi ekskluzywne są. Jak ktoś chce, może sobie to przeczytać. Dobra. <clears throat> I teraz tak, drodzy państwo. <clears throat> Dobra, przepraszam za wszelkiego rodzaju chrząkanie, ale niestety no jest jak jest. W razie co będę starał się wyciszać mikrofon, żeby was nie denerwować. Ogólnie tak, mapa wygląda w ten sposób. Musimy się jakby z punktu A dostać do punktu B. To jest tak naprawdę nowa rzecz, która została wprowadzona w tych misjach. Przejście z punktu A do punktu B z wszelakimi różnymi utrudnieniami, tak jak widzimy. Tu jakieś są wieże z balistami, tu jakieś mini posterunki są, tu jakaś taka armia, taka, taka, śmaka i owaka. <clears throat> I musimy dojść tu. To nawet powiem wam tak, można by mieć nawet jedną jednostkę i tak przebiec tutaj, tak? Ale no nie ukrywam, że gramy na tym bardzo trudnym, więc musimy trochę moim zdaniem się skupić, bo to nie będzie takie proste. I teraz tak się zastanawiam, jak to zrobić. No pozbycie się tych balist na wieżach bardzo dużo da i tej mangoneli.
My są pałkarze.
Jak tam prędkość? 60.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej czego?
A już widzi mnie balista.
Ruchy, ruch, tak jest, szef.
Dziadostwo jedno. Dobra, ja nie widzę innej opcji.
Nadchodzimy. Ruszaj się. Ruchy, ruch.
Przybyła odsiecz!
Okej.
Jakieś polecenia?
To jest spoko.
Wyruszamy.
Wracać tutaj.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
O! Kolejni pałkarze, świetnie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Dobra.
Ja ogólnie trochę nie wiem, jak można tą misję przejść bez strat wojska, bo według mnie jest to trochę niemożliwe.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Ale <clears throat> no ale wiecie, no trzeba próbować.
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Schodzimy. Tutaj, tutaj.
Nadchodzimy. Tak jest.
Jechać, jechać, jechać. Jedziemy, jedziemy, złociutcy. Dawaj, dawaj.
My są pałkarze. Ruszaj!
Dawaj, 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 jedziemy. Oj, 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 ale tutaj jest sieka. Niedobrze, niedobrze.
Ruchy, ruchy!
Tędy biegać, za wieżą, za wieżą. Nie tracić woja. Ustawić się gdzieś tutaj. Dobra, ogólnie wydaje mi się, że przydałoby się jeszcze...
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Kurde, ci kusznicy pierdzieleni.
Tak jest.
Przepraszam, ale troszkę się zirytowałem, bo taka akcja tutaj powstała w tych czasach.
Tak. Ruchy, ruchy! My są pałkarze.
I teraz tak się zastanawiam. O, jeszcze posiłki. Ojej, jeszcze tutaj mamy.
Uwaga!
No dobra, no super, ale sprawa jest tego typu, że ja trochę nie ogarniam, no. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie, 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 nie. Jeju. Ale źle, ale źle. Ale mnie to boli. Dawaj, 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 ciśnij ich tam. Wasza tutaj. Przepraszam, ale też przysłaniam ręką buzię i może mnie gorzej słychać, ale tu się za dużo dzieje na tej mapie, aż jestem wręcz w szoku. Dobra, drodzy państwo. Oni są też na jakiejś postawie agresywnej. Wydaje mi się, że tu jakieś aktualizacje musiały przejść, bo nie ukrywam, że trochę tego albo nie pamiętam, bo nie ukrywam, że dawno przechodziłem te misje, te dodatkowe. A druga sprawa jest taka, że oni mieli strasznie potężną postawę agresywną. Dobra. Działamy dalej. Dobra, niech oni tutaj sobie chodzą. Nie wydaje się to złe.
Czego ci trzeba?
Tu mnie trochę interesuje inna rzecz, że...
Już tam zmierzamy.
A, tylko czekaj, bo tam mogą ci być.
Ruszamy natychmiast. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Wiecie co? To nie wiem, czy to jest ogólnie dobry ten, ale...
Nadchodzimy. Ruszaj!
O czym myślisz?
O czym myślisz?
Gotowi do boju, sir.
Uwielbiam, kurde, teksty rycerzy.
Ruszać się!
To jest chyba jeden z lepszych też takich tekstów, które lubię w jednostkach.
Przygotować Czego?
O czym myślisz?
Tak jest.
Jakiś zajebiście męski głos.
Ruchy, ruchy! Czekamy na rozkazy.
Okej. Myślę, jak tych kuszników tutaj wymikrować.
Tak.
Dobra, wiecie co?
Nadchodzimy.
Ja nie widzę innej opcji, po prostu chyba tymi 40 ilomaś trzeba się wbić.
Co tak daleko? Co tak daleko? My są pałkarze.
Albo dobra, może nawet spróbujmy 19.
Czego ci trzeba?
Tylko to może być trudne, bo tu jeszcze są ci kusznicy i to może trochę zaboleć.
Co tak daleko? A niby jak mamy tam dojść?
Dobra, poczekaj. I teraz.
Ruszać się, psy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ruchy, ruchy! A niby jak mamy?
Co wy robicie? Chłopaki!
Nadchodzimy.
Nie, no nie. Nie widzę tego. Jak ja tam nie dojdę do tych.
Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Ruszać się!
Dawaj, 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 jedziesz.
Ruchy, ruchy! Nadchodzimy.
Już nawet klikam, już nie interesuje mnie to, żeby...
Ruszać się!
Te balisty są dla mnie kluczowe, by je zniszczyć.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Tak jest.
Dobrze.
Ruchy, ruchy!
Tam łucznicy i kusznicy, to tam jeszcze wiecie, to tam jeszcze...
Nadchodzimy. My są pałkarze.
Można jakoś tam...
Czego ci trzeba? Ruszać się!
Dawaj, dawaj.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Ogólnie nie wiem, ile tutaj spędzimy czasu. Nie ukrywam, jak będzie nawet dłuższy odcinek, myślę, że się ucieszycie, bo takiej długiej przerwie.
Ruchy, ruchy! Czego? Tak jest.
No i tak jak mówiłem, no spotkaliśmy się w nowym roku. I tak jak mówiłem, no przepraszam za obsuwę, ale no nie będę się tłumaczył z tego, bo no sorry, no każdy ma swoje prywatne życie i prywatne sprawy, więc no ja się nie muszę tłumaczyć ze wszystkiemu.
Tak. Na pozycjach.
Ze wszystkiego każdemu. Dobra, poczekaj.
Szybki marsz!
Chodź nimi tutaj.
Sir?
Tak, sir.
Maszerujmy z dumą.
Dobra, teraz muszę trochę to wykombinować. Dobra. Balist się pozbyliśmy, jest ok. W miarę. Tu jeszcze została ta grupka tych kuszników. No pewnie oni będą mnie tam jakoś irytować. Nie ukrywam. Ale no jakoś się ich pozbędziemy. Dobra.
My są pałkarze.
Podchodzimy delikatnie tutaj. Zobaczymy, jak tutaj wszyscy inni zareagują na nas. Widzę, że na razie jest ok.
Uwaga! Naprzód!
Podejść tutaj.
Na rozkaz! Pikinierzy, naprzód!
Pikinierów też podeślemy. Ta, oni mają postawę agresywną. Powiem wam, że jak wyszło to co dopiero, bo pamiętam, to oni nie mieli ustawionych tych postaw agresywnych, powiem wam, bo mniej więcej kojarzę.
Ruszać się! Na ramię, broń! Już tam idziemy.
A jak tutaj?
Czego ci trzeba?
No coś tam oni giną, nie?
Już tam zmierzamy.
Stanąć tutaj. Wy gdzieś tutaj. Nie widzę żadnej drogi.
Czego ci trzeba?
Dawać w tych. Teraz w tych. Dobrze, dobrze, dobrze.
Gotowi do boju, sir.
Ojej.
Szybki marsz! Na pozycjach.
Ja tutaj obrywam, a nawet nie widzę, ale powiem wam, że to jest tak trudne ogarniać dwa miejsca naraz, co gdzie się dzieje i czy wszystko jest na pewno okej. Powiem wam, że to nie jest proste. Nie pamiętam, czy my tu jeszcze dostajemy jakieś jednostki, czy nie. Ja się tego kurczę nie pamiętam.
Czekamy na rozkaz.
Możecie ogólnie napisać, czy myśleliście, że już nie wrócę, że zapomniałem o tym, o nagrywaniu, czy co, ale no wiecie, no.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Oni to widzę, że są na jakiejś takiej postawie, co sobie jeżdżą w jedną, w drugą. No i ładnie. Teraz tutaj sobie trochę postrzelamy. Dobra, niech oni pozbędą się tych koni. No przepraszam, że to tak wygląda. Stoję, strzelam, stoję, strzelam, no ale kurczę, no... Muszę mieć trochę tej armii. Patrzcie, co tutaj na mnie czeka. O, tutaj ile tego jest. Albo tu. Też nie wiem, czy tu nie zostało zmienione i postawy agresywnej te jednostki nagle nie mają. Bo wcześniej nie miały, bo pamiętam.
Na pozycjach. Naprzód.
No dobra. To czekaj. Może chodźmy tak tędy naokoło, będzie najlepiej. Już tą grupkę zostawmy. Tych osobistości, które tam są. No ogólnie tutaj taki mój wierny widz do mnie napisał na priv i pozdrawia bardzo serdecznie <clears throat> was wszystkich.
Już tam zmierzamy. Czego ci trzeba?
Mnie również pozdrowił, więc macie gorące pozdrowienia od wiernego widza, który w sumie cały czas udziela się w komentarzach.
Ruszamy natychmiast.
Też bardzo mi miło z jego strony. No i fajnie, że taki prywatny kontakt z nim złapałem, bo powiem wam, że nie ukrywam, że nie są wszyscy chętni, żeby tak wiecie, mieć ten taki kontakt i się, nie wiem, w jakiś sposób nawet zintegrować, czy coś, czy napisać coś do kogoś. Wiecie, to jest takie fajne, tak, że ktoś się do was odezwie, wy za bardzo nie znacie tej osoby, a ona tam jakoś chce prowadzić z wami interakcję i chce was poznać lepiej prywatnie, tak? Więc no, fajna sprawa. Nie wiem, jakie wy macie do tego odniesienie i odczucia. Możecie śmiało tam powiedzieć co i jak. Jak to u was wygląda.
Gotowi do boju, sir.
Dobra, chodźmy tutaj.
Służę, panie. Już tam zmierzamy.
Was bym tutaj wziął.
Przygotować piki. Pikinierzy naprzód. Już tam idziemy.
Wy to chyba najlepiej jak pójdziecie tutaj.
Na pozycjach. Szybki marsz. Uwaga!
Dawaj, dawaj tam.
Na rozkaz.
Wszyscy giną jak kaczuszki. Ale widzicie, patrzcie, gdyby były te balisty i ta mangonela, byłoby strasznie trudno.
Naprzód.
I tak naprawdę tak, ja tylko tak przejrzałem te podpowiedzi, bo ja z reguły nie zaglądam do podpowiedzi, gdy gram w grę, no chyba że faktycznie już mi za entym razem nie idzie i widzę, że coś jest nie tak.
Maszerujmy z dumą. Panie, ruszamy natychmiast.
Więc no wtedy dopiero staram się zaglądać do podpowiedzi, gdy mi nie idzie w danej grze.
Sir, ruszać się.
Ale no tam przeczytałem, że było napisane, że
Na ramię broń. Szybki marsz.
tam rozwalenie tych balist ułatwi ci grę, czy coś takiego tam było.
Naprzód. Pikinierzy gotowi do boju, sir.
Czy tam jakiś komfort będziesz miał, już nie wiem, ale coś tam było takiego napisane.
Na pozycjach.
Ale nie wnikajmy.
Ruszać się.
<clears throat> Ogólnie też mam do was takie pytanie, bo nie ukrywam, że też chciałbym nagrać coś innego niż Twierdzę.
Uwaga! Szybki marsz.
Możecie się odezwać też w komentarzach.
Już tam idziemy.
Tak strasznie dużo mam takich wątków, z którymi bym z wami poruszył, bo dawno mnie tutaj nie było, tak?
Na rozkaz.
I kurczę, no nie ukrywam, no brakowało mi tego, tak?
Na ramię broń.
Brakowało mi takiego momentu, by sobie usiąść, porozmawiać, no mówić do mikrofonu, no w sensie, że do was, tak? I że...
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach. Naprzód.
O, nie, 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 nie.
Uwaga!
Oni są na podwyższeniu, to ja nie chcę żadnych tutaj <clears throat> nieciekawych sytuacji.
Ruszać się. Szybki marsz.
A i trzeba było iść górą.
Naprzód. Na rozkaz. Sir. Maszerujmy z dumą.
Jakby ktoś się pytał, jak ja to robię, że sobie odznaczam te jednostki, to robię to prawym przyciskiem myszy. No zależy, jakie macie sterowanie, tak? Bo jeżeli macie sterowanie nowsze, no to pewnie lewym przyciskiem myszy się to odklikuje. Ja nie mogę za cholerę się przyzwyczaić do tego nowego klikania, gdy człowiek tyle lat grał w taką grę na starych ustawieniach. Ale to już tak jest, no. A, jeszcze jedna rzecz, pewnie też zwróciliście uwagę, że był taki moment, że był przez pewien okres czasu była darmowa wersja gry Twierdza Krzyżowiec edycja ostateczna.
Przygotować.
No i drodzy Państwo, no powiem wam, że ja czekałem trochę na ten ruch ze strony Firefly, bo nie ukrywam, że też myślałem, by nagrać Krzyżowca.
Ale powiem wam, że chyba z tym krzyżowcem to się wstrzymamy do momentu, aż on wyjdzie. Wiadomo, że on tam dopiero gdzieś tam w połowie lipca ma wyjść, tak? Z tego, co pamiętam. Ale no jednak już wolę, jakbym miał zacząć twierdzę, to raczej bym wolał już grać na odnowionej wersji niż na wersji no tej starszej, tak, niż... Nie chciałbym takich sytuacji, że zacząłbym część tej starszej serii, potem by wyszła ta nowsza część, potem bym nie wiedział, co ja mam zrobić. No jakby rozumiecie, o co chodzi, tak?
Wyruszamy!
Dobra, no i teraz jest tutaj taki ważny moment.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Taka jedna kubka niech stoi gdzieś tutaj dalej, w razie co jakby ci włócznicy się chcieli gdzieś tam władować. Nie ukrywam, że pewnie dałoby się to zrobić trochę lepiej. Sorry, że tak to wygląda, ale no taki sposób na tą misję znalazłem, tak? Bo kurczę, no tak jak mówiłem, staram się grać w miarę autorsko i nie korzystać z innych pomysłów. Widziałem dużo różnych filmów, ale no nie ukrywam, nie chcę korzystać z czyichś pomysłów, bo tak naprawdę wtedy to jest, no dla mnie to jest tak zwana kradzież, tak? Bo ktoś wpadł na taki pomysł, żeby przejść tą misję, to o, to ja przejdę tak samo i stwierdzę, że umiem grać w grę, nie? No ale no nie, nie do końca. Ale ci też mają postawę agresywną, o, nie mieli. Bo ja to kojarzę, bo powiem wam, że gdy wyszły dopiero co te dodatki bez tam różnych aktualizacji i tak dalej, to pamiętam, że te jednostki, nie wszystkie te jednostki miały postawę agresywną, a teraz widzę, że większość tych jednostek, które tutaj były, miały tą postawę agresywną. No i jak tam?
Uwaga! Brak dostępu.
Ty. Nie pamiętam, czy coś my tutaj jeszcze dostaniemy, jakieś jednostki, czy nie. No i co, da się tutaj wejść, czy to jest...
Ruszać się! Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga. Na pozycjach! Szybki marsz!
Stop.
Strzelać, kiedy tylko ujrzycie wroga.
No coś tam dostają, ale... Dobra, chyba trzeba trochę poświęcić tego wojska. Nie widzę innej opcji. Dobra, was też zapraszam już tutaj. Dobra. Dobra, no już podejdźcie, no co ja mam lepszego zrobić tak naprawdę? Nie będę też przynudzał i stał i strzelał, bo to nie o to chodzi.
W sumie to...
Przygotować piki. Oni już się nie zorientują, że już są w tyle. Ruchy, ruchy!
Dobra, dobra. Poradziliśmy sobie, nie jest źle.
Na rozkaz! Szybki marsz!
A, to jeszcze jakiś jeden został, ale to tam...
Naprzód! Ruszać się!
Przybyła odsiecz!
Jeszcze? Wow! To naprawdę strasznie dużo mamy tego woja tu.
Już tam idziemy.
Oho, ho, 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 no to żem teraz, kurde, dał po prostu czadu, że o masz.
Już są.
Dobra, was też zapraszam tutaj.
Pikinierzy, tak jest.
Trochę do tyłu.
Służę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przygotować piki.
No i pięknie.
Już tam idziemy.
Może tych się uda tutaj rozwalić.
Na ramię broń!
Jej, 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 jej. No właśnie to są te takie momenty, że niby wysyła człowiek wojo, ma być fajnie i sympatycznie, a potem wychodzą takie niuanse.
Maszerujmy z dumą. Już tam idziemy.
Ojojoj, nie tak, nie tak, proszę.
Maszerujmy z dumą.
Ale dobra, to są tylko włócznicy, więc to aż tak nie boli.
Wasza wysokość.
Tych muszę tutaj jeszcze załatwić.
Gotowi do boju, sir. Szybki marsz!
Więc tak naprawdę, no, mam tutaj w sumie co zrobić.
Na pozycjach.
Ja ich widzę, oni mnie nie widzą? To jest śmieszne.
Uwaga! Nie mogę oddać strzału.
Nie mogę oddać strzału.
Na rozkaz!
No dobra, no okej.
Sir. Naprzód! Ruszać się!
Jeszcze tutaj coś będzie?
Służę, panie. Pikinierzy, naprzód!
Ciekawi mnie, czy tu... Chyba wydaje mi się, że tam chyba się nie dostaje jednostek, ale bardzo podejrzane to jest, że tam tyle tego woja stoi. Ale z drugiej strony jesteśmy już prawie przy samej końcówce, więc raczej po co by nam to wojsko było?
Koniu!
Tak naprawdę.
Stąpaj. Przygotować piki. Co rozkażesz, sir? Na ramię broń!
No dobra.
Szybki marsz!
Schodzimy tutaj.
Tak, sir. Już tam idziemy.
Jak tam te kusze? No tam parę ich zostało. Nie jest źle. Dobra, no wydaje mi się, że ładnie jest. No dużo potraciliśmy wojska, ale wiecie, ja aż na to tak nie patrzę.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Nie robię tego pod wynik, tylko chcę naprawdę
Naprzód!
Przed nami znajduje się stary fort, panie.
Ruszać się!
Zaraz tam dotrzemy.
tylko chcę po prostu z tej gry czerpać przyjemność, tak? I też fajne jest to, że dodali tego awatara, tego takiego sierżanta, tak?
Uwaga! Szybki marsz!
I to jest naprawdę spoko, bo wcześniej tego nie było. Tylko no nie ukrywam, że trochę ten głos jego do awatara to tak trochę nie pasuje, bo tak dla mnie to tak ten głos taki brzmi na młodszy, a
Na rozkaz!
Dobrze, dobrze.
Ruszać się!
Pięknie.
Służę panu. Maszerujmy z dumą.
Dawać, dawać, dawać. W sumie tak naprawdę w tym momencie mogę wysłać pałkarzy i już to wygraliśmy.
Przygotować. Ilu naraz mogę nabrać na są piłce?
Kusznicy niech sobie tam strzelają.
Szybki marsz!
Co tam chcą. Oj, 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 oj.
Czego ci trzeba?
Pięknie. No i dobra, przeszliśmy. Złociutcy. Pewnie wam też brakowało tego. Tych słów jak złociutcy, nie? To jest też piękne. Piękne, naprawdę. Wszystko jest piękne. Życie jest piękne, pamiętajcie. Nawet jak macie ten gorszy okres w życiu, to pamiętajcie, że wróci ten lepszy.
Zwycięstwo!
No, niestety, gorszy wynik niż wcześniej. No ale ja nic nie poradzę, nic nie poradzę. Tak się niestety wylosowało. I te agresywne wojska, które mnie zaatakowały aż z dwóch stron, nikt się tego nie spodziewał. Oj, przepraszam, bo to już druga misja.
Droga.
Halo, halo, stop, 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 stop. Bez szaleństw, bez szaleństw. Misja na jeden odcinek. Spokojnie. Drodzy Państwo, co to za jakieś tutaj szarżowanie było z waszej strony? Przynajmniej już wiem, jak to wygląda, bo dawno tego nie odpalałem i no aż głupio się przyznać, ale no nie wiedziałem, że od razu z misji na misję jest, tylko myślałem, że jeszcze jest jakaś taka gadka jak w tej kampanii głównej. Ale no dobrze, dobrze, drodzy Państwo, drodzy widzowie, chciałbym wam podziękować, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Pewnie czekaliście na ten wielki powrót Żółwsona Games, który właśnie wrócił w nowym roku. A ja życzę wam dobrego dnia i trzymajcie się cieplutko. Cześć!